Ostatnio w internecie sporo szumu zrobiło PlayStation 5 i temat jej działania podczas grania, czy po prostu użytkowania. YouTube dosłownie zapełniony był wszelakiego rodzaju testami i porównaniami, lecz wiele osób stawia właśnie na PlayStation, głównie z powodu tytułów ekskluzywnych, które zagoszczą na konsoli od Sony. Tym razem mamy dla Was listę gier, które zagoszczą na Xboxie Series X oraz S oraz naturalnie na PC-tach. W czołówce można wymienić Assassin's Creed Valhalla, który obecnie debiutuje na świecie i przyjmuje się z tego co zauważyłem bardzo dobrze. Inne tytuły, w które będziemy mogli zagrać na tych platformach to Destiny 2 Beyond Light czy The Falconer. A po pełną listę zapraszamy na naszego Discorda, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie. Ja Was witam bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, jak zawsze o godzinie 16. Tym razem mamy dla Was wiele, wiele informacji na temat nowych konsol oraz nie tylko, więc oglądajcie do samego końca. No i cóż, jeszcze przed chwilą zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem oraz komentarz. No i myślę, że możemy zaczynać. Ludzie z Microsoftu od czasów wywiadu po zakupie ZeniMax wspominali, że mają w planach poszerzenie swoich szeregów Xbox Game Studios i najwyraźniej niedługo im się to uda, gdyż według najnowszych plotek mają oni w swoich zamiarach kupno pewnych większych i mniejszych japońskich studiów deweloperskich. Biorąc pod uwagę to, jakie kwoty może oferować Microsoft, to można łatwo wnioskować, że spora część deweloperów bez zawahania zgodzi się na przejęcie ich pod skrzydła popularnej firmy z Redmond. Teraz pozostaje pytanie, z jakimi studiami skontaktowali się ludzie od Microsoftu. Przypomnę jeszcze raz, że nawet przejęcie ZeniMaxu nie zostało jeszcze do końca sfinalizowane, a oni już planują następne. Strategia jak najbardziej ciekawa i warta uwagi, szczególnie że władają oni takimi środkami, że mogą oni postawić jeszcze wiele szokujących kroków w stronę kolejnego przejęcia innego giganta. Jak już przy Microsoftie jesteśmy, to nastąpiła już premiera Xbox Series X oraz S i tym samym rozpoczęli oni nową generację z przytupem, gdyż jak już wiemy, PlayStation 5 w Polsce zadebiutuje dopiero 19 listopada, czyli za ponad tydzień, a między innymi w USA będzie to dzień jutrzejszy, więc tam sytuacja ma się nieco inaczej. Xbox Series X dostaniemy w Polsce za cenę 2249 zł, a Xboxa Series S za 1349 zł, o czym wspominaliśmy Wam już nie raz, ale jest to naprawdę znacząca różnica cen. Oczywiście dla niewtajemniczonych to obie konsole znacznie różnią się mocą i pojemnością dysku, czyli mówiąc prościej, Xbox Series S jest słabszy pod względem wydajności. Dodatkowo przy okazji premiery konsol możemy zobaczyć wydarzenie X-Fest, które polega na prezentowaniu poszczególnych tytułów i ukazywaniu ich działania na konsolach. Wszystko odbywa się na kanale Xbox Polska i potrwa to do 19 listopada, więc jeśli chcecie sobie to pooglądać, to będziecie mieli do tego okazję codziennie od godziny 18. W opisie podeślę Wam jeszcze link do Q&A, podczas którego widzowie mieli okazję zadać pytania na temat nowych konsol. Myślę, że warto obejrzeć. Warto również dodać, że przy okazji premiery Xboxa Series X swoje egzemplarze otrzymali liczni celebryci i artyści, którzy dostali nawet unikalne wersje z ich własnymi pseudonimami artystycznymi. Tutaj macie parę przykładów.
PlayStation 5 jest nazwane gigantem, nie bez powodu, gdyż jest to największa konsola w historii, a jej wymiary mogliście poznać w licznych materiałach unboxingowych czy po prostu prezentujących ową konsolę. Początkowe plany na temat PS5 były zgoła inne, a główny projektant Eugene Morisawa powiedział, że konsola pierwotnie miała być jeszcze sporo większa od modelu, który oficjalnie trafi na rynek. To ciekawe, biorąc pod uwagę to, że jest ona już tak czy siak spora, a został również zapytany, jak zdecydowałby się umieścić swoją konsolę. Odpowiedział on śmiało, że kupiłby dwa egzemplarze, z czego jeden postawiłby pionowo, a drugi położył poziomo. Dodatkowo podkreślił, że nie czuje się w żaden sposób dotknięty żartami z wyglądu konsoli, z której memy przejdą już chyba do historii. Wiadomo, że CD Projekt Red skupia się aktualnie głównie na tym, żeby Cyberpunk 2077 miał swoją premierę już tego 10 grudnia bez żadnych opóźnień. Jak z tym będzie? Zobaczymy. Natomiast dużo się również plotkuje o Wiedźminie 4 i o tym, kiedy będzie szansa na zagranie w kolejną grę w tym świetnym uniwersum. Pewien analityk stwierdził, że może to nastąpić w czwartym kwartale 2025 roku po wydaniu trzech płatnych dodatków do Cyberpunka 2077 i debiucie trybu multiplayer. Stwierdził on również, że spodziewa się dwóch dodatków w odstępach półrocznych. Tak jak już wcześniej wspomniałem, CD Projekt Red skupia się jak na razie nad pracą dotyczącą Cyberpunka 2077 i dopieszczania wszystkiego na ostatni guzik do premiery. Wszystko to są jednak takie luźne spekulacje na temat Wiedźmina, czyli tematu, który interesuje wielu fanów nie tylko uniwersum, lecz także całego świata RPG-ów. Może być to kwestia bardzo sporna i wiele osób może mieć na ten temat jakieś swoje teorie, o czym z chęcią poczytamy w komentarzach, więc śmiało możecie komentować. Spekulacje dotyczą również obszernej gry multiplayer w uniwersum wykreowanym przez Andrzeja Sapkowskiego. Taki pomysł może być serio ciekawy i może się to sprawdzić, ale te spekulacje to już naprawdę odległe dzieje, ale szczególnie warto śledzić ten temat, bo kto by nie chciał pozabijać potworów jako Wiedźmin wraz z przyjaciółmi. Oczywiście wiemy już, że Wiedźmin 4 powstaje, lecz nie wiemy poza tym tak naprawdę nic. Nie znamy daty premiery, nie znamy czasów, nie znamy protagonisty, ale powstaje i to nie podlega wątpliwościom, gdyż taki sukces, jaki sprawił CD Projektowi Wiedźmin 3, jest nieporównywalny z niczym innym. Redzi przy okazji Cyberpunka muszą dowieść, że podołają w każdym uniwersum i potrafią zrobić bardzo dobrego RPGa bez względu na czasy i miejsca akcji. Jeżeli już Cyberpunk okaże się hitem, to nie będziemy musieli martwić się o przyszłość następnych tytułów. A ja wam dziękuję bardzo, bardzo serdecznie za obejrzenie dzisiejszego filmu. Jeśli wam się spodobał, no to jeszcze raz standardowo łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz. Także to są takie bardzo ważne rzeczy. Zapraszamy was na naszego Discorda, żeby się dowiedzieć, jakie tytuły w najbliższym czasie zadebiutują na Xboxa i PC-ty, bo jest to, myślę, że bardzo ciekawa opcja. No i cóż, bez przedłużania, trzymajcie się, no i cześć i do zobaczenia jutro o godzinie 16.
Missing someone. I am sad and so lonely.